Tak naprawdę nie ma czegoś takiego jak lęk przed podejściem, jest tylko twoja rozmowa z samym sobą. Jeżeli taki eksperyment, załóżmy, wyobraźmy sobie, że masz chorą mamę i potrzebujesz na przykład 1 000 000 złotych na jej leczenie. Jest jakaś gdzieś tam super operacja, gdzieś tam w ogóle i termin za tydzień, potrzebujesz ten 1 000 000 złotych. I wyobraźmy sobie, że poznajesz jakiegoś takiego bardzo bogatego człowieka, który ma taki kaprys, że lubi, kiedy ludzie przekraczają swoje ograniczenia. I on ci mówi, słuchaj, dam ci bańkę na leczenie mamy, tylko musisz zrobić 24 godziny 200 podejść do kobiet i zaproponować im wspólną noc. Czy zrobiłbyś coś takiego? Czy powiedziałbyś, no mamo, wiesz jak jest, lęk przed podejściem, a mama, dobrze synu, rozumiem, umrę, ale żebyś ty nie musiał czuć tego, że odrzuci cię, nie odrzucił, odmówi ci pani, której nawet nie znasz. Masz rację, to jest ważne. Poświęcę swoje życie dla takiej pipy jak ty, która nie chce zagadać do 200 lasek. Jeszcze dostanie za to pieniądze. A może jeszcze pobzyka. No tak. To ma sens. To ma sens. Czy ty w takiej sytuacji byś to zrobił? A jeżeli na przykład wiesz, załóżmy, że masz dziecko i to sama sytuacja. Dostałbyś zadanie, żeby zrobić 200 podejść 24 godziny. Nie takie kurde podejście o godzinę, że ty się zapytasz o prezent dla koleżanki. To jest gówno, nie podejście. Podejście jest wtedy, kiedy ona wie, kiedy sytuacja jest jasna. Komunikujesz to w dowolny sposób, ale sytuacja jest jasna i ona odebrała ten sygnał, że cel jest romantyczny, randkowy, że ty się nie pytasz o drogę. Bo tak to gość, który rozdaje ulotki, byłby mistrzem podchodzenia. Ale to tak nie działa. Wtedy jest podejście, kiedy ona wie, że ty chcesz z nią się umówić na randkę, czy się z nią kochać, czy się z nią spotkać. Wtedy jest podejście. Jeżeli to by pomogło twojemu dziecku w tym, żeby uratować jego życie, to czy byś zrobił to? Czy stwierdził, nie, lęk przed podejściem, lęk przed podejściem. A wtedy synek ci mówi, Dobrze, tato, rozumiem. Boisz się rozmawiać z kobietami. Dobrze, ja rozumiem, że mnie niczego nie nauczysz. Ja rozumiem, że nic mi nie przekażesz. Ja rozumiem, że będę musiał przechodzić to samo gówno jak ty, bo nie będziesz dla mnie za żadnym autorytetem, żadnym wzorem. Dobrze, tato! Tak to ma wyglądać? Tego chcesz dla swoich dzieci? Kto ma je uczyć o relacjach z kobietami? Co? Kurwa, youtuber z TikToka? Z fioletowymi włosami, który wrzuciłem 5000 kulek do basenu. No. A to jest mój haul zakupowy. Zobaczcie, co kupiłem. A? To ta osoba ma uczyć o relacjach? A to jest moja bestie! I pijemy sojowe latte z bezkofeinową kawą. Bo tacy ludzie mają uczyć? Twojego syna o relacjach, czy ty masz uczyć? Jeżeli załóżmy masz córkę, to jakim chcesz być mężczyzną? Jaką kopię ciebie ona ma wybrać do związku? Bo wybierze gościa bardzo podobnego do ciebie. Zastanów się nad tym. Jakim ty chcesz mężczyzną być? Kto mają uczyć? Koleżanki? Koleżanki, tak? Czy raperki, które mówią o opierdalaniu lancy po imprezach i ćpaniu, i kurwa, i zdradzaniu, i niszczeniu życia innych ludzi, niszczeniu siebie narkotykami. I ona będzie sobie nucić w drodze do szkoły. Aha. Jestem suką, jestem suką. Tego chcesz? To, co ja uczę tutaj, to jest coś więcej niż tylko jak zagadać do laski. Ja pomagam mężczyznom odkryć najlepszą wersję siebie i wyjść z nią do świata. Ja działam w modelu transformacyjnym, a nie przekazywaniu wiedzy o technikach i jakimś tam polanej pseudopsychologicznym sosem, tak? Nie wpierdalam ci kitów, że nie robię szkolenia z podrywania i ty jesteś na sesji terapeutycznej. U mnie przychodzisz na konsultację, a nie bez ciebie idioty, że to jest wizyta psychologiczna i ja stawiam ci diagnozę, żebyś się poczuł lepiej z tym, że ty nie poszedłeś na kurs podrywu, tylko poszedłeś do psychologa, do spraw relacji. Słuchaj, naprawdę chcesz, kurwa, iść do gości, którzy dymają cię na starcie już po prostu używając <laughs> kurwa, dziwnych stwierdzeń tylko po to, żebyś ty się nie czuł źle z tym, że chcesz pobzykać? No właśnie pomyśl nad tym. I tu jest to samo. Więc los twoich dzieci, los twoich bliskich jest w twoich rękach. Bo ty mógłbyś osiągnąć więcej, gdybyś nie myślał o dupach. Ty mógłbyś osiągnąć więcej, gdyby ten etap w twoim życiu był załatwiony. Gdybyś zbudował w końcu prawdziwą, autentyczną męską osobowość, męską postawę, w której ty Nie przejmujesz się tym, co pomyśli kobieta. Oczywiście szanujesz ją, dbasz o nią, ale nie jesteś w ogóle zależny od nich emocjonalnie, tylko czerpiesz radość z przebywania z nimi. I jesteś w tym układzie mężczyzną, a nie jakimś humanoidem. Jeżeli będziesz tolerował swoją słabość, to przelejesz ją na swoje dzieci, przyszłe lub obecne. Naprawdę chcesz, żeby twój syn siedział teraz, kurwa, i oglądał jakiegoś, za 10 lat siedział, oglądał filmiki jakiegoś typa na YouTubie i uczył się, jak poznawać kobiety, jak sobie radzić z własnymi emocjami, bo ty dałeś dupy jako ojciec? Wiem, że nie powinienem tego mówić, bo to wiesz, żeby to nie było tak, że ty sobie po prostu, że ja ci powiem prawdę, a ty sobie zmienisz na innego gościa, który będzie cię po prostu okłamywał. Ja nie mówię, że jesteś zły. Ja mówię ci to po to, żebyś wiedział, że to jest naprawdę poważny temat. Jeżeli twoje relacje kuleją, a ty chcesz mieć kiedyś, kurwa, rodzinę, to jaki ty wzorzec przekażesz? Kogo, kurwa? Czyj? Kogo? Gościa, który nie miał wystarczająco dużo jaj, żeby, nie wiem, wejść w link w opisie, który jest, klikasz pod tytułem 3 kropki więcej i o Boże, on chce mnie oszukać na parę stówek, o, nie ma co robić. Kurwa, stary, to nie jest, kurwa, kontener jeansów, żebym ja się zastanawiał, czy cię wywalę na 100 czy 200 sztukach. No chłopie, ty pomyśl chwilę, to robię od 2008 roku. Po co miałem, kurwa, oszukiwać ludzi? Naprawdę myślisz, że gdybym nie działało to, co robię, to by tak długo bym się utrzymał w tym temacie? Mógłbym być coachem samorozwoju i pieprzyć tutaj. Uwierz w siebie, strefa komfortu, 10 tysięcy godzin, 50 tysięcy żarówek, kawka, kurwa, nara, cześć, a tutaj wiesz, kilka tysięcy godzin w pracy w terenie z ludźmi. Oczywiście samorozwój to też w wielu kwestiach pomógł ludziom. Ja nie mówię, że on jest zły, ale tutaj masz elitarną pracę nad sobą w zakresie relacji damsko-męskich, poprowadzoną przez praktyka. 3 kropki więcej. Pod tytułem filmu klikasz i masz. I robisz. Nie zwlekaj. Nie zwlekaj, żeby nie było za późno. Żeby nie było tak, że kurwa, córka ci przyprowadzi jakiegoś kulfona do domu, a później jak ty się na tym zastanowisz, to kurwa on też będzie emocjonalnie rozchwianą pipą jak ty. Albo syn przyjdzie do ciebie, kurwa, będzie się zamykał w pokoju, będzie smutny, będzie siedział tam, kurwa, godzinami, walił konia, bo nie będzie potrafił zagadać do dziewczyny. Na studiach.
I jak przyjdzie w końcu się zbierze, zapyta się ciebie o radę, to ty mu powiesz, co ty mu powiesz? Bądź sobą, wyjdź do ludzi, zapisz się na kurs tańca. Bądź przykładem sukcesu w relacjach damsko-męskich w swojej rodzinie, a ja ci mogę w tym pomóc. Pod tytułem filmu 3 kropki więcej, tam masz link do mojej strony. Zapraszam.